Siemacie ludziska, jestem Juzeqq L S, witam was w kolejnym odcinku serii Farming Symulator dwa tysiące piętnaście, oczywiście na West Bridge Hill. Jak widzicie, nasz nowy nabyteczek tutaj stoi. W poprzednim odcinku, pamiętacie, zakupywaliśmy go sobie. Więc dzisiaj lecimy sobie z pierwszym użytkiem, że tak powiem, naszego nabytka i będziemy sobie działać z siewami oczywiście. Siewa ostatnio zrobiliśmy na polu numer dziesięć. Dzisiaj robimy sobie to pole, tutaj pole to oczywiście przy, <clears throat> przy, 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 przy gospodarstwie. Tak w ogóle taka ciekawostka. Witam Was pierwszego czerwca. Postanowiłem sobie zrobić odcinek pierwszego czerwca z tego powodu, że jest to Dzień Dziecka. No powiedzmy, że to jest takie, to, to niedawno jeszcze takie świę, świętowałem to święto, że tak powiem. No tak naprawdę każdy, to każdy, każdy ma mamę, więc świętuje to, świętuje to po prostu święto, więc ja stwierdziłem, czemu nie? Strzelimy sobie na Dzień Dziecka odcinek dodatkowo, bo mówię, no e, był tam po, po święcie majowym jeden ten, że nie było przez tydzień odcinków, więc zrobimy sobie po prostu tutaj ten odcinek, taki, tak jak mówię, tak, taki dodatkowy, że tak powiem. Dobra, więc tak, jak widzicie, bierzemy się tutaj za siewy. Tylko się zastanawiam, co by tutaj, kurde, pocisnąć. Hmm. Którym się tutaj zmieniało? Poczekajcie. I nie. No patrzcie, każdy odcinek ma inne. Yy... O, pod O, widzicie. Dobra, więc pszeniczka. A, zrobimy sobie rzepaczek. Czemu nie? Polecimy sobie z rzepakiem. W którym tu się maszynka odpala? B. A, B to się składa w ogóle. Przepraszam, najmocniej pomyliłem. Aha! Opuść, zaraz sekundkę, poczekajcie, bo mam niby siewnik mam zatankowany. V się opuszcza. O, B się włącza. Dobra. Trójeczka i startujemy. Mm, więc tak, co mogę dzisiaj wam poopowiadać? Odcinek nie dość, że kurde Dzień Dziecka, to jeszcze w ogóle dzisiaj zaplanowałem sobie taki temat, kurde, <laughs> konkretny. Jak pamiętacie, interesuję się, pamiętacie, nawiedzonymi tymi domami i tak dalej w ogóle. Dawno nic na ten temat nie opowiadałem. Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć historię, którą opowiadała mi babcia. <clears throat> Jak to dawniej w ogóle wyglądało w, w tym temacie świętej pamięci oczywiście moja babcia. Mm, miała właśnie tak, taką sytuację związaną właśnie z e, takimi akcjami w ogóle. Więc czemu nie, stwierdziłem, że tutaj przy, przypomnę sobie właśnie Jak mi tu babcia opowiadała. <laughs> To były dawne czasy. W ogóle to zacznę od tego, że mieliśmy ciotkę, która w ogóle mieszkała w środku lasu. Dom taki drewniany stał na środku lasu. Także w ogóle to, to już robi, musiało robić, kurde, piorunujący klimat. Z tego co pamiętam. Chodził, byłem tam chyba ze trzy razy u tej ciotki w tym domu. Miała na imię Kunegunda. To jest stare, zapomniane w ogóle imię. No i kurde, to pamiętam, co szło się w ogóle przez ten krzaki, przez ten las w ogóle. Kurde, żeby dojść do, do takiej polany, co ciotka mieszkała, kurde, to jaki to był klimat w ogóle wieczorem. To to była masakra, powiem wam szczerze. A ona tam w ogóle, jak gdyby nigdy nic sobie żyła sama, w ogóle miała to w nosie, nie przejmowała się, że tam kurde las czy coś. Wywalone, że tak powiem, no, no nie wywalone jaja, no <laughs> wiadomo czemu, ale mm, miała to po prostu gdzieś, że tak powiem, i nie przejmowała się tym i żyła sobie po prostu tam normalnie. No i wracając sobie do tematu, babcia mi raz opowiadała, że miała taką sytuację, że w ogóle po coś tam miała w ogóle iść. No i zaczęła sobie po prostu iść, prawda? No i mówi, że sytuacja wyglądała tak, doszła sobie do tego lasu, bo ta ciotka w ogóle miała jakiegoś psa, nie? Tego to akurat ja nie pamiętam, bo no, dziwne by było, żebym to pamiętał, nie? No i miała jakiegoś psa i w ogóle doszła sobie do początku tego lasu i zobaczyła, że ten pies w ogóle do niej biegnie. No i zdziwiła się w pierwszym momencie, zawsze ten pies siedział uwiązany, wiadomo, przepraszam, wiadomo jak to stare czasy. Pies siedział sobie zawsze uwiązany pod domem, a on w ogóle przybiegł do niej, nie? No to sobie się, a spoko, może się urwał, może coś. No i dobra, w ogóle przyleciał do niej tak, gdyby nigdy nic, łasi się ładnie, pięknie, wszystko tego. No i dobra, zawołała tego psa, idzie sobie w ogóle, kurde, do, i to, idzie sobie po, do tego domu już z nim, on leci za nią, kurde, wszystko ładnie, pięknie. I mówi, że w pewnym momencie dochodzi już do tego domu, patrzy, a ten pies siedzi, kurde, uwiązany. Patrzy na tego psa, no pies taki sam w ogóle, co jest grane, nie? No i wystraszyła się po prostu, zgłupiała, wystraszyła się, uciekła do domu, wbiegła, kurde, do domu, mówi, wbiegła do ciotki, mówi, kurde, dwa takie same psy. Ona mówi, co, jaja robisz? Nie. Podbiegły do tego, zobaczyła, mówi, zobaczyła z tego psa jakiś taki blask się zrobił, jakaś postać się zrobiła i znikło. Także mówię, no ja w ogóle jak to opowiadam, to ja mam ciarki, powiem wam szczerze. Sytuacja niecodzienna. No mówię, to by, generalnie to były te czasy, że jeszcze takie sytuacje się działy, powiem wam szczerze, no mówię, no taka historia, babcia właśnie tą historię opowiadała. Jeszcze była jedna historia, którą opowiadała, że był jakiś gość, tylko nie pamiętam do końca jak to szło, jakbym coś tam przekręcił, to przepraszam was najmocniej. Była taka historia, że gość w ogóle kupił chyba dom, jakiś taki drewniany, starszy i sobie tam żył w tym domu. Generalnie to były jeszcze takie, jeszcze, jeszcze chyba starsze czasy, co generalnie w ogóle kury se po ganku chodziły i tak dalej, nie?
No i akcja się zaczęła od tego czasu, jak zaczęło go po prostu straszyć w tym domu. Typu, nie wiem, zwalało, otwierało szafki, zwalało w ogóle, kurde, talerze i tak dalej, i tak dalej. No i chłop nie wiedział po prostu, co ma, co ma zrobić, nie? No bo kurde, no chciał żyć, kurde, spokojnie, a tu w ogóle takie, takie odpały, takie akcje. O kurde, zapominam sobie zawsze, że tutaj to jest główna droga, stój, kurde, no nie widzisz, że manewruję, tu w ogóle, kurde, to A I to jest beznadziejne, powiem wam szczerze, pod tym względem, że jak widzi ciągnik, zamiast się zatrzymać, to on jedzie prosto w ciągnik i ma w nosie. Dobra, ale nie, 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 zbacz, nie zbaczajmy z tematu. No i ten pan w końcu nie wiedział, co ma zrobić i ktoś mu tam doradził, idź, kurde, do księdza i ten ksiądz ci podpowie, co, co możesz zrobić, nie? <clears throat> No i dobra. Poszedł do księdza, no i ksiądz mu mówi, no słuchaj, możesz zrobić na razie, zacznijmy od testów, zróbmy jeden sposób, że weź po prostu posyp sobie solą święconą, zrób sobie taki, kurde, kreskę i on po prostu przez tą kreskę nie przejdzie, w sensie ten duch, nie? I po, poświęć po prostu, posyp tam, kurde, po domu i zrób taką krechę, bo ten duch jakby się chciał z tą skontaktować, to po prostu przyjdzie do tej kreski i tej kreski po prostu nie przejdzie, to już będziesz wiedział po prostu, że coś jest nie tak. No i dobra. No i przyszedł do, do tej chałupy, bo to tak dawniej się nazywało chałupa, nie? Przyszedł do tej chałupy, zrobił tą krechę i siedzi. No i mówi, że w pewnym momencie słychać na strychu tupanie, idzie coś, wiecie jak to słychać, jak ktoś chodzi po strychu, takie tupnięcia, nie? Że ktoś idzie po prostu, idzie, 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 dochodzi do schodów i słychać, jakby coś ze schodów spadło po prostu, nie? No i słychać, że po, po korytarzu zaczyna coś iść, tup, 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 podchodzi do drzwi, drzwi się otwierają, nie ma nic, nie? Znaczy nie ma nic, no taka, taka postać chyba, z tego co pamiętam, postać chyba taka mm, świetlista. Doszła do tego, do tego człowieka, tylko mówię, no nie, nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć, czy to jest akurat prawda to była, czy to było jakieś po prostu opowieść babci, nie? No i ta świetlista postać doszła po prostu do tej kreski i dalej nie poszła, nie? No bo no, wiadomo, no tak jak ksiądz mówił, że, że ten, że e, nie przejdzie tej kreski, prawda? No bo to święcone jest. No i ten się pyta, kto ty jesteś? Pyta się, czemu, co, co ty w ogóle ode mnie chcesz, nie? Dlaczego ty mnie tu straszysz? No i ten duch tak odpowiedział, że słuchaj, ja tu straszę z tego powodu, że po prostu chciałem, nie wiem, czy, czy po prostu coś, coś złego zrobił i chciał to jakoś odpokutować, żeby poprosił tego gościa, żeby poszedł do, do, te, do, do swojej parafii, do swojego księdza i powiedział, że trzeba wybudować kościół w tym i w tym miejscu, żeby po prostu była nowa parafia, powstała nowa parafia i ja wtedy dam ci święty spokój. No i ten tak się, kurde, zdziwił. No i postać się rozpłynęła. No i ten zaraz, kurde, zdziwiony pobiegł, kurde, do tego księdza.
Po tej całej akcji, no i przyszedł do tego księdza i mu mówi, że proszę księdza, taka i taka sytuacja, ten, ten duch mi się objawił i powiedział, dlaczego mnie straszy i o co w ogóle chodzi, nie? No i ten ksiądz powiedział, dobra, okej, no to porozmawiam tam z władzami, kurde, i podziałamy w tym kierunku. No i mm, po jakimś czasie, kurde, powstała ta parafia, mm, został kościół wybudowany, no i od tamtego czasu w ogóle już ten gość miał święty spokój, już żadna, już go nic nie straszyło, było wszystko okej, w domu było wszystko okej. Także mówię, no taka tutaj historia właśnie mi się przypomniała też, co a propos babcia opowiadała. Też jeszcze jedną historię słyszałem, tylko nie pamiętam, czy to akurat moja babcia opowiadała, czy to ktoś mi to opowiadał. Ty też nie jestem w stanie potwierdzić, czy to jest prawda, że była taka sytuacja, że był ksiądz proboszcz na parafii, prawda? To już starszy człowiek wiekowy. No i po prostu ten ksiądz, no, zmarł, prawda? No i przyszedł nowy ksiądz na parafię. No i tylko nie pamiętam, jak to do końca było, że też chyba coś zaczęło w ogóle straszyć jakaś, że głównie chyba jakaś, nie wiem, biurko czy coś takiego w ogóle, coś z tym biurkiem było nie tak, że cały czas wokół tego biurka się w ogóle to skupiało, że, że straszyło, że tłukło w to biurko i tak dalej. Ten ksiądz, kurde, nie wiedział, co jest grane, nie? Tylko nie pamiętam, jak to do końca się skończyło, że nie wiem, czy w końcu to, to biurko było w ogóle chyba zamknięte na klucz, czy jakoś tak. No i w któregoś dnia po prostu ten klucz jakoś znalazł i otworzył to biurko. I w tym biurku okazało się, że były, kurde, jakieś, nie wiem, msze chyba nieodprawione przez tego księdza proboszcza. I po prostu on te, te, ten zeszyt znalazł, te msze podprawił, jakby ręką odjął. Czyli prawdopodobnie to straszył ksiądz proboszcz, właśnie ten starszy, próbował mu podpowiedzieć w ten sposób, że ma jakieś niedokończone po prostu msze, które obiecał, że odprawi, nie odprawił po prostu, bo zmarł. I chciał po prostu, żeby ten nowy proboszcz to ogarnął. Także mówię, no takie historie tutaj właśnie słyszałem, to z tego, co właśnie pamiętam. <clears throat> Mówię, miałem dodatkową historię właśnie a propos mojej babci świętej pamięci. No, jak umarła, powiem wam szczerze, ten dzień pamiętam jak dziś. Przyszliśmy sobie, nie pamiętam, czy to akurat opowiadałem, ale tutaj może pasować też generalnie, że hi- historia związana z, że jeżeli ktoś umrze po prostu, typu nam jakaś bliska nam rodzina, przychodzi, daje nam w ogóle znać, że umarła, tak jakby w ten sposób chciała się po prostu pożegnać, czy dała znać. Historia z moją babcią była właśnie generalnie taka, że mm, po prostu ja pamiętam wtedy wróciłem, miałem drugą zmianę, to był czwartek chyba nawet.
Tak, to był czwartek wtedy. Wróciłem, kurde, wieczorem z drugiej zmiany. Położyłem się, po prostu wykąpałem się, położyłem się spać, poszliśmy spać. To jeszcze wtedy Dayashi do szkoły chodził w ogóle. No i miał ustawiony budzik na po piątej gdzieś rano. Ja miałem w ogóle drugi dzień mieć pierwszą zmianę, więc dlatego położyłem się szybko spać, żeby po prostu, żeby, szyb, żeby wstać po prostu na tą drugą zmianę, na tą pierwszą zmianę, nie? No mówię, jeszcze w Instalu wtedy pracowałem, z tatą żeśmy pracowali. No i co? No i sytuacja wyglądała tak, że godzina piąta rano, trzynaście po piątej chyba wtedy Dayashi sobie zawsze budzik ustawiał, bo to on miał na, na siódmą dziesięć do pracy, to o szóstej miał autobus, po szóstej. No i w pewnym, po prostu tak, no zadzwonił budzik, on wstał, zaczął iść do tego budzika, a jeszcze zapomniałem dodać, że mieliśmy taką lampkę nocną, wieczną lampkę tak zwaną, to to się nazywało wieczna lampka, tam mm, babcia to używała po prostu do... Sorry, tutaj mm, muszę sobie to poprawić. Babcia używała tego po prostu, dobra, to potem sobie poprawimy. Babcia użytkowała to po prostu, że przy jakichś obrazach gdzieś tak jak były właśnie, kurde, odprawiane różne też do obrazów, po prostu to się świeciło. A myśmy to zaczęli z Dayashim używać jako lampkę nocną, nie? To było tak zwane wieczne światło, że on to takim czerwonym tym i w środku taki, kurde, płomyczek jakby specjalnie tak mrygał, nie? No i używaliśmy tego jako lampkę nocną, przez całą noc się nam tam świeciło po prostu w, w pokoju. No i Dayashi zadzwonił mu budzik, wstał, zaczął iść do tego budzika i nagle ta wieczna lampka w ogóle wybuchła, nie? No i, pff, no i znowu wypadek. No ja pierdzielę z tym tutaj po prostu, to jest masakra normalnie. Akurat pod tym względem nie lubię tej mapy właśnie, że to kurde, te drogi są takie kurde, a nie inne. No ale dobra, wracając, no i mówię, no i w ogóle to wybuchło. Ja byłem w ogóle taki zaspany, w ogóle totalnie przebudziłem się. Ja myślałem, że Dayashi, kurde, po prostu idąc i, i przyciskając sobie ten ee, telefon, strącił jakąś szklankę w ogóle, co stało. Przebudziłem się, mówię, Dayasz, kurde, weź nie tłucz się, mówię, kurde, zwaliłeś szklankę, obudziłeś mnie, w ogóle ja jestem jeszcze padnięty, chcę, kurde, godzinę się przespać. No on mówi, słuchaj, kurde, mówi Józek, ja żadnej szklanki tu nie, nie, nie strąciłem, nie? Ale ja byłem zaspany, kurde, już nie słuchałem tego, tylko po prostu zasnąłem, nie? No i godzinę później, bo to ja miałem budzik ustawiony na szóstą chyba jedenaście. Dajasz jeszcze był w domu. Ja się przebudziłem, wstałem. No i kurde, Dajasz mówi, że to żadna szklanki nie zwalił, tylko tu w ogóle wybuchła ta lampka no, wieczna. Ja już trochę, ja już mniej więcej podejrzewałem, o co kaman. Wyłączyłem tą lampkę. Już mniej więcej podejrzewałem, że prawdopodobnie babcia umarła, ale nic się nie odzywałem, bo sobie się nie było jeszcze żadnej ogólnej, e, nie było żadnej ogólnej e, informacji. No i wstałem, posprzątaliśmy to, kurde, w ogóle pozbieraliśmy tą lampkę i okej, nie? Powiedziałem tatowi, że była taka sytuacja, no ale tata tam nie zareagował nic. Wsiedliśmy do auta, pamiętam jeszcze wtedy Astrę F-kę miałem. No i wsiedliśmy do tego auta.
Pojechaliśmy po prostu, zaczęliśmy jechać do pracy, no i w pewnym momencie, kurde, gdzieś była, gdzieś byliśmy już w Czudcu na wysokości, jeżeli ktoś kojarzy Czudec, na wysokości po prostu nie było, na wysokości, ja pierdzielę, no tutaj z tymi samochodami to mnie chyba tutaj coś pokręci, że tak powiem. Dobra. E, na wysokości e, kościoła i zadzwonił tatowi telefon. Okazało się, że to był jego brat. I ja już wiedziałem, mówię, skojarzyłem też, kurde, tą akcję z tą lampką, już wiedziałem, o co chodzi, że, że babcia umarła. No i po prostu e, żeśmy podjechali już do tego, ja się pytam, babcia umarła, tata mówi, że tak. Ja mówię, tato, no mówię, słuchaj, no mówiłem ci rano, że nam, kurde, wiesz, ta lampka wybuchła, czyli to była informacja już wiadoma, że już wiedziałem, o co chodzi, nie? Pojechaliśmy do tego, to już wiedziałem, że do pracy już dzisiaj nie pojedziemy. Pojechaliśmy, kurde, do, do pracy, poszliśmy, poszliśmy do kierownika, mówimy, jaka sytuacja, musimy jechać. No i zwolnił nas wtedy, dał nam dzień wolny. Pojechaliśmy po prostu już tam, wiadomo, ogarniać, że tak powiem, brzydko już tutaj powiem, ciało, ubieranie i tak dalej. No i tak to się właśnie zakończyła ta cała moja sytuacja. No i mówię właśnie, że mm, jeżeli takie sytuacje macie, to po prostu mm, właśnie bardzo dużo osób umierając daje nam znać, że, że w ten sposób, że, że po prostu przychodzi się tak jakby pożegnać, po prostu daje znać, że, że osoba ta po prostu, która nasza znajoma, czy też z rodziny, że umarła. No i e, tutaj jeszcze taka ciekawostka, dowiedziałem, dowiedziałem się po prostu, że babcia umarła dzień wcześniej o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści, co kurde w ogóle mnie zmroziło, bo ja o dwudziestej drugiej trzydzieści to ja w ogóle się kąpałem, nie? Ale to ona była pod tym względem, mm, widocznie chciała nam dać e, odpocząć, po prostu widziała, że jesteśmy zmęczeni, nie chciała po prostu, kurde, nas wtedy dawać nam znać i na drugi dzień rano po prostu to zrobiła. To w ogóle było widać, że to perfidnie, że pierwsza osoba, która się obudziła, to wtedy to wystrzeliło po prostu w tym momencie. No mówię, Dayashi też był jeszcze mm, młodszy, nie wiedział może, o co chodzi. Znaczy, no nie wiedział, może nie skojarzyliśmy w pierwszej chwili, nie skojarzył może, o co chodzi, co się stało, ja już, ja już wiedziałem, o co chodzi, ale po prostu nic nie mówiłem, bo też no, z jednej strony wiedziałem, ale z drugiej strony byłem taki nie do końca pewny, nie? Że to może o to chodzić. No i mówię, też po prostu chciała nam dać, e, powiedzmy, odpocząć sobie, bo dała to znać na drugi dzień rano, bo ona umarła w ogóle, mówię, w nocy, dwudziesta druga trzydzieści wtedy, bo ona w ogóle była w hospicjum, bo e, leżała po prostu, miała, dostała udar i po prostu z tego udaru po prostu leżała przez dziewięć miesięcy i później po prostu zmarła już, mówię, no śmierć mega, kurde, um, powiedzmy, no też męczyła się bardzo po prostu tym, tym leżeniem bardziej, bo to już się robiły później mm, jak się nazywa, mm, wszystkie te po prostu tutaj odleżyny i tak dalej. No ale po prostu no tak to, tak to wyglądało, a nie inaczej. Mówię, no to takie historie tutaj. Dwie właśnie opowie-, jedna opowiedziana przez babcię, dwie takie, nie pamiętam skąd to usłyszałem i po prostu opowiedziałem tutaj historię, jak to wyglądało. No i mówię, no tak te osoby dają nam po prostu znać, że mm, że, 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 mm, że odchodzą po prostu, chcą się tak jakby w ten sposób pożegnać. Dobra, tylko nie, nie dam rady po prostu tutaj ustawić tego siewnika, nie wstawię go tam za ten, pozostawimy go sobie tutaj przy napełnianiu, będzie sobie tutaj stał. I jak widzicie, tutaj też mamy zakończone sobie akcje po prostu siewne. Zatankujemy sobie siewnik po prostu na, na kolejny sezon. I cóż, no i teraz będziemy czekać już sobie po prostu na, e, na, e, na co? Na żniwa, nie? Będziemy sobie, może powywozimy sobie tutaj, po prostu posprzedajemy, powywozimy sobie te arealia tutaj, żeby nie tego. O, tutaj w ogóle jeszcze mamy, widzicie, e, do sprzedaży, kurde, do sp-, sprasowania kostki, ale to może zrobimy sobie w jakichś tam innych może odcinkach, bo by się nie bawić. O, dobra. Ciach, żeby po prostu więcej nam kostek tutaj się zrobiło. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki oczywiście wielkie za obejrzenie. No i cóż, zapraszam do kolejnych moich produkcji. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!